Okej, przyznaję, konstytucja to nie jest lektura wciągająca jak kryminał Larsona albo Wiedźmin Dziki Gon. Ale wpływa na twoje życie znacznie bardziej, niż sobie wyobrażasz. Poświęć minutę, by zrozumieć dlaczego. Ludzie wymyślili konstytucję, żeby wzajemnie zapewnić sobie wolność. W historii było wiele postaci, które same decydowały o wszystkim, nie licząc się z potrzebami innych. I pewnie niektórzy byli zadowoleni z takich rządów, ale większość ludzi cierpiała. Dlatego wymyślono sposób na zabezpieczenie każdego, współczesną demokrację i prawo. Demokracja jest jak mecz piłki nożnej. Dwie drużyny mają różne cele, ale obie muszą grać według wspólnych zasad. Te zasady to prawo. Nie możesz kopnąć przeciwnika, ale masz też pewność, że gdy on kopnie ciebie, dostanie czerwoną kartkę. Prawo można oczywiście zmieniać. Są nawet tacy, którzy woleliby piłkę bez spalonego, ale zmieniać na pewnych zasadach. Bo jeśli pozwolić na branie piłki pod pachę, to z futbolu zrobi się rugby. I tu dochodzimy do konstytucji. To takie prawo nad prawami. Ogólne ustalenia, które mają zapewnić jedno, że nikt nie będzie brał piłki pod pachę. Konstytucję, rzecz jasna, też można zmienić. W końcu to, że gramy w piłkę nożną, jest tylko umową. Ale na wybór nowej dyscypliny muszą się zgodzić wszyscy grający. Piłkarze silniejszego zespołu nie mogą o tym zdecydować sami. No chyba że nie są piłkarzami, tylko zwykłymi osiłkami myślącymi wyłącznie o sobie. Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego żaden wynik wyborów nie jest z automatu zgodą na zmianę konstytucji, kliknij w nasz następny film.